Starosta sieradzki nagrodził nauczycieli z podległych mu szkół ponadgimnazjalnych. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej wyróżnionych zostało osiemnaście osób.
Jeżeli chodzi o kadrę pedagogiczną, pochwalę się tutaj, że mamy naprawdę wysoko wykwalifikowaną kadrę. Jeżeli chodzi o nagrody, które przyznałem w tym roku, chciałoby się ich więcej przyznać, ale myślę, że wybraliśmy najlepszych z tych najlepszych, bo dla mnie wszyscy są wspaniali.
Wśród nagrodzonych znalazła się Agnieszka Jadwiszczak. Uczy języka angielskiego w Liceum Ogólnokształcącym imienia Kazimierza Jagiellończyka w Sieradzu. Przyznaje, że młodzież zmienia się i wciąż trzeba szukać nowych sposobów na porozumienie.
Na pewno. Ale, ale młodzi ludzie jednak są chętni do tej współpracy. I jeśli nauczyciel wykazuje chęć ku tej współpracy, to myślę, że to jest, to jest droga do sukcesu. Można się dogadać po prostu.
Myślę, że taki wyświechtany slogan, który wszyscy powtarzają, że nauczyciel to jest misja, a to nie jest slogan, to jest prawda. Tutaj nie tylko trzeba przekazać wiedzę, ale przede wszystkim a, postawy uczniom, pokazać własnym przykładem, że coś należy robić, a, i przede wszystkim no chyba być dla nich czymś w rodzaju drugiego ojca.
Niełatwo jest być chyba w tych czasach autorytetem dla młodych ludzi, którzy mają dostęp do nieograniczonej ilości informacji.
A, to prawda, nie jest to łatwe, niemniej y, trzeba kimś takim być, dlatego że młody człowiek na tą chwilę potrzebuje pewnych wzorców, a internet i telewizja absolutnie ich nie promują.
Uczniowie drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu przygotowali dla swoich nauczycieli montaż słowno-muzyczny. Były kwiaty, podziękowania i tort. Nauczycielom życzymy wytrwałości, cierpliwości, satysfakcji z pracy i szacunku uczniów.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Bo ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.